Angielski rzeczownik, odmiana przez przypadki. Gramatyka, części mowy, rzeczownik angielski. Angielski od zera, angielski rzeczownik, odmiana przez przypadki.
Odmiana rzeczowników angielskich przez przypadki. Angielski rzeczownik. Odmiana przez przypadki. W języku angielskim odmiana rzeczownika, rzeczownika opisanego przymiotnikiem, rzeczownika określonego przymiotnikiem dzierżawczym, czy też zaimkiem wskazującym, to fraszka w stosunku do odmiany tych samych rzeczowników w języku polskim. Dla wszystkich rodzajów rzeczowników, niezależnie jaką zgłoską się kończą, poszczególne przypadki deklinacji, odmiany przez przypadki, są tworzone przez dodanie przed rzeczownikiem odpowiedniego przyimka, przy czym sam rzeczownik pozostaje niezmieniony we wszystkich przypadkach. Przykład odmiany rzeczownika żywotnego. Mianownik kto?
The student.
Ten student. Dopełniacz kogo?
Of the student, the students.
Tego studenta. Celownik komu?
To the student.
Temu studentowi.
For the student.
Dla tego studenta. Biernik kogo?
The student.
Tego studenta. Narzędnik z kim?
With the student.
Z tym studentem.
By the student.
Tym studentem. Miejscownik o kim?
About the student.
O tym studencie. Przykłady.
The student is very busy.
Ten student jest bardzo zajęty.
This is a photo of the student.
Na tym zdjęciu jest ten student.
This book is the student's.
Ta książka jest tego studenta.
She gave this pen to the student.
Ona dała to pióro temu studentowi.
They gave these books for the student.
Oni dali te książki dla tego studenta.
We couldn't see the student yesterday.
Nie widzieliśmy tego studenta wczoraj.
Lily is with the student.
Lili jest z tym studentem.
This story was written by the student.
To opowiadanie zostało napisane przez tego studenta.
This story is about the student.
To opowiadanie jest o tym studencie. Wcześniej opisane zasady tworzenia przypadków deklinacji stosuje się również do rzeczowników opisanych przymiotnikiem. Zarówno rzeczownik, jak i opisujący go przymiotnik pozostają niezmienne we wszystkich przypadkach, a przypadki tworzy się przez dodanie przyimka. Przykład odmiany rzeczownika nieżywotnego opisanego przymiotnikiem. Mianownik co?
An old house.
Stary dom. Dopełniacz czego?
Of an old house.
Starego domu. Celownik dlaczego?
For an old house.
Dla starego domu.
Biernik co?
An old house.
Starego domu? Narzędnik z czym?
With an old house.
Ze starym domem. Miejscownik o czym?
About an old house.
O starym domu. Przykłady.
An old house is expensive to maintain.
Stary dom jest drogi w utrzymaniu.
This is a picture of an old house.
To jest obraz jakiegoś starego domu.
This may be needed for an old house.
Może to być potrzebne w przypadku starego domu.
I saw an old house there.
Widziałem tam stary dom.
They have a problem with an old house.
Mają kłopot z jakimś starym domem.
Bill told Lily about an old house.
Bill opowiedział Lily o jakimś starym domu. Analogiczne zasady tworzenia przypadków deklinacji stosuje się również do rzeczowników określonych przymiotnikiem dzierżawczym. Zarówno rzeczownik, jak i określający go przymiotnik dzierżawczy pozostają niezmienne we wszystkich przypadkach, a przypadki tworzy się przez dodanie przyimka. Przykład odmiany rzeczownika żywotnego opisanego przymiotnikiem dzierżawczym. Mianownik kto?
My son.
Mój syn? Dopełniacz kogo?
Of my son. My son's.
Mojego syna? Celownik komu?
To my son.
Mojemu synowi?
For my son.
Dla mojego syna? Biernik kogo?
My son.
Mojego syna? Narzędnik z kim?
With my son.
Z moim synem?
By my son.
Moim synem? Miejscownik o kim?
About my son.
O moim synu? Przykłady.
My son is tall.
Mój syn jest wysoki.
This is a photo of my son.
Na tym zdjęciu jest mój syn.
This car is my son's.
Ten samochód jest mojego syna.
Bill gave his book to my son.
Bill dał tę książkę mojemu synowi.
I bought this bush for my son.
Kupiłem ten krzak dla mojego syna.
They haven't known my son yet.
Oni jeszcze nie znają mojego syna.
Lily is there with my son.
Lily jest tam z moim synem.
This essay was written by my son.
Ten esej został napisany przez mojego syna.
This song is about my son.
Ta piosenka jest o moim synu. Te same zasady tworzenia przypadków deklinacji stosuje się również do rzeczowników określonych zaimkiem wskazującym. Zarówno rzeczownik, jak i określający go zaimek wskazujący pozostają niezmienne we wszystkich przypadkach, a przypadki tworzy się przez dodanie przyimka.
Przykład odmiany rzeczownika żywotnego opisanego zaimkiem wskazującym. Mianownik kto?
This boy.
Ten chłopiec. Dopełniacz kogo?
Of this boy. This boy's.
Tego chłopca. Celownik komu?
For this boy.
Temu chłopcu.
This boy.
Dla tego chłopca. Biernik kogo?
This boy.
Tego chłopca. Narzędnik z kim?
With this boy.
Z tym chłopcem.
By this boy.
Tym chłopcem. Miejscownik o kim?
About this boy.
O tym chłopcu. Przykłady.
This boy is very clever.
Ten chłopiec jest bardzo mądry.
This is a photo of this boy.
Na tym zdjęciu jest ten chłopiec.
This book is this boy's.
Ta książka jest tego chłopca.
She gave this pen to this boy.
Dała to pióro temu chłopcu.
They gave these books for this boy.
Dali te książki dla tego chłopca.
We couldn't see this boy yesterday.
Nie widzieliśmy tego chłopca wczoraj.
Lily is with this boy.
Lili jest z tym chłopcem.
It was done by this boy.
To zostało zrobione przez tego chłopca.
This story is about this boy.
To opowiadanie jest o tym chłopcu.
Gramatyka, części mowy, rzeczownik angielski. Angielski od zera, angielski rzeczownik, odmiana przez przypadki. Zapraszam na kolejny wykład z tego samego cyklu.